Hejo! Z tej strony Monia i Agatka z Magady z Kątu, a dzisiaj mamy dla was też potwory!
Cześć! Uhu! Hejka, hejka! Potworów ciąg dalszy!
Tak!
Potwory nie odchodzą sobie tak za pierwszym razem.
A
Wróciły do nas.
właśnie, a będą to słowo stwory!
Lękają.
Będziemy wymyślać na czas, będziemy się ścigać, kto pierwszy wypowie słowo na jakąś tam literkę!
Słowo stwory. O, no.
Podobnie jak, podobnie jak pięć sekund, nie?
Będą kategorie. O, no właśnie, jak pięć sekund.
Właśnie, w pięciu sekundach to raz ja wygrywałam, raz Agatka.
Ja nie pamiętam, kto tam wygrał już.
Yy, właśnie, ale ja dobrze pamiętam, ponieważ mam dobrą pamięć.
Tak? O, kto wygrał?
Aha! Teraz, teraz ja.
O, naprawdę był remis?
Czyli w sumie można powiedzieć, że był remis.
Jej, fajnie, może teraz też.
No. Tak, to co, zaczynamy? Zaczynamy!
Zaczynamy!
To zanim rozpakujemy nasze stworki, chciałybyśmy was, tak, chciałybyśmy was bardzo gorąco pozdrowić.
To czas na pozdrowienia. I buziaczki będziemy wysyłać.
I będziemy wysyłać buziaki.
A jak? Zawsze wysyłamy.
Właśnie. No to co? No to w tym odcinku ja pozdrawiam Jana Kowalskiego, Adę Palacz oraz Darię L P S plus Kingę.
O, ktoś będzie pierwszy. Uuu.
Kinga, nie wiem kto to, chyba koleżanka albo siostra.
O,
Pozdrawiamy gorąco. I jeszcze kotek Wilson.
buziaczki. Jej, słodko!
Pozdrawiamy kociaki. Mua!
To ja pozdrawiam, uwaga, Agnieszkę Rychlik, Arczel L P S, a także Kicia gra w gry.
I?
Też jest pozdrowiona.
Pozdrawiamy, my też gramy w gry!
Mua, mua.
Pozdrawiamy!
Też! Wszystkich grających w gry pozdrawiamy.
Pozdrawiamy! Właśnie, pozdrawiamy gorąco! A ja teraz będę pozdrawiać Julitę Kulpę, Sylwię Mar- Maroszek oraz Milenę Misztelę.
Uhu. Kogo, kogo, kogo? O, super! Mua.
Tak, pozdrawiamy i buziaki przesyłamy.
Juhu! Pozdrawiamy! O, nawet się zrymowało.
Tak, tak, zrymowało się.
No dobra, to ja pozdrawiam jeszcze Julkę Wronkowską, Olkę Dykiel, a także Julkę Kiedrowicz.
Pozdrawiamy!
Mua!
I ostatnie dwie osoby z dzisiejszej listy to Zuzia Dymerska oraz Lenka Kaczmarek.
Buziaczki. Właśnie. O, o.
Mua!
Super! Mua!
Buziacki gorące! A my przechodzimy do gry.
Buziaki. Uuu.
To zaczynamy grę!
Zaczynamy.
Spójrzcie, tutaj mamy pełno, pełno potworków!
Potworków. Oni są dwustronni. Myślałam, że z jednej strony są.
Właśnie, ja mam takiego czerwonego potwora.
A ja mam niebieskiego, taki, takiego z różkami. To niedobry jest chyba.
Właśnie, i mamy ile? Trzy kostki, na których jest bajka. To są kategorie.
O, właśnie.
Bajka, zabawka, tutaj mamy muzykę, film, a tutaj mamy rzecz, zwierzę i roślinę. I zabawa polega na tym, że mamy tutaj, mamy tutaj Pełno literek, na przykład z jakimiś owocami.
Bardzo wyprawnie.
I co?
Uhuhu, czekaj, to trzeba wyrzucić.
Aha.
<laughs> To są te karty dodatkowe takie.
To to wywalaj.
Takie śmieszne, daj wyrzucić.
Jakie śmieszne.
To Joker! Zostaw Jokera!
Joker. Dobra.
Jokera to zostawiamy. Tak oni z nami nie grają.
Tak. I każda z nas po przetasowaniu kart
Będzie losować.
będzie losowała. Zobaczcie.
Dwie karty!
I ja na przykład wezmę sobie tą kosteczkę, rzucę i na przykład mam zabawkę.
O! No.
I muszę wylosować dwie karty i na przykład będę miała literkę A i na przykład będę miała literkę B i będę musiała jakiś wyraz tego powiedzieć.
Ciężko będzie.
Gdzie są A i B.
No.
I to równocześnie sobie się tak zgaduje, nie? No.
Razem musimy się spieszyć, zanim upłynie czas.
Razem, tak. I, i zaczyna osoba, która ma długie imię albo jest najmłodsza.
Długie imię?
Czyli ja mam długie imię i jestem najmłodsza, czyli ja zaczynam rzucać kosteczką.
No to Monia ma długie imię. No to Monia.
No to co? No to <gasps> mamy czas!
No mówiłam już, że czas jest.
Aha, mówiłaś.
Mówiłam wam.
No dobra, no to zaczynamy!
Juuu!
No to runda pierwsza! Ja jako najmłodsza zaczynam.
No to losuj.
To ja sobie wybiorę kostkę e, ze zwierzątkami, roślinami i no i z rzeczą jakąś. No dobra, no to ja, no to ja, no to ja kulam kostką i będę losowała zaraz.
O, czas na turlanie. Kulaj. I co zwierzę wypadło?
Zwierzę!
Będą stworki.
Uwaga! Na A.
I... Aha, to ja też muszę już zgadywać.
Tak, i na B.
Na A i B.
A, A i B, zobaczcie, musi być w tym samym słowie.
E, to już czas leci. <laughs>
Baran!
Ej, dobrze! No ja nawet... A poczekaj, ja jeszcze też mogę zgadnąć szybko.
No, jeszcze możesz.
Yy, baran.
No.
No to może... Mm, no nie wiem co. Oprócz barana.
No.
Mm, a, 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 a na A nie znam chyba zwierząt. A na B? O nie, czas minął! No nie!
<laughs> Udało mi się!
A Monia dostaje dwa potworki!
Czyli ja dostaję dwa potworki, a Agatka dostaje jednego potworka.
Nie, nie dostaję nic, bo nie zgadłam.
Proszę, ja ci dam tego takiego czerwonego, może być.
Nie, a, bo nie zgadłam, to będzie nie fair. No.
Ale to tak jest.
Nie, ja może mi się uda w innej rundzie. Trzymaj, Monia ma dwa potworki.
To nie chcesz potworka?
No nie.
No co ty? No dobra, no to skoro ty nie chcesz, no to nie, to ja te karty tutaj sobie zostawiam na pamiątkę.
No. Dobra, to ja teraz losuję. Mogę tą kostkę?
Teraz ty.
Z zabawą i z bajką?
Yy, tak, to jest twoja kostka, tak. Możesz sobie wybrać.
Uhuhu. To turlam.
No.
Uwaga i...
<gasps>
Ups, spadła. Joker! Możemy cokolwiek powiedzieć.
Jokera ma!
Jaki fajny.
<gasps> No.
To uwaga, losuję dwie literki. Pierwsza literka to C i C.
C i C.
Yy, dwie C muszą być?
No. Dwie C? To jest co, bajka, zabawka?
To jest Joker, nie, to może być wszystko, jakiekolwiek słowo. Aha, czas.
To owoce też nie.
Dwie na C, wszystko, no.
A imię?
Wszystko może być.
No to Cecylia.
Serio? To ja muszę jeszcze coś pomyśleć. No to może... Yy... Yy, no nie wiem, to trudne na dwa C.
No. Uda ci się. Ja wiem, ale nie wiem, czy mogę tak powiedzieć.
Poczekaj, ja nie wiem.
No wiesz.
Nie wiem, minął czas.
Mamy to na sobie. Mamy to na sobie.
Nie wiem, no już przegrałam znowu.
No dobra, no to ja znowu dostaję dwa potworki, a ty powinnaś dostać jednego.
Monia dostaje dwa potworki. Nie no, jak nie, nie powiem, to nie dostaję.
No dobra, no to nie dostaję. To ja sobie wezmę teraz takiego maluszkiego.
No, to nie dostaję. A czekaj, to te literki na dół pójdą.
Tak, o, to tutaj może będziemy kłaść, co?
Ja, bo ja je tu położyłam już pod spodem.
Aha, no to kładź na dół.
No, na dół będę kłaść.
To ja biorę drugiego i biorę yy, tego.
Chyba je, jestem za słaba na tą grę.
O, mam już cztery potwory, a Agatka nie ma.
O, nie mam żadnego.
Na pewno ci się uda, no.
No nie wiem.
Dobra, to teraz ja. Ja sobie wezmę może tym razem yy, też tą.
Kogo? Ta żółta jest najfajniejsza, bo są jokery.
Tak, właśnie, uwaga.
Uhu! I Joker znowu!
Joker znowu.
Może mi się uda wreszcie.
Co tutaj mamy?
I?
C
Znowu?
i B. C i B mamy.
Bocian, zgadłam! <laughs> No, udało mi się, słuchajcie, a czas nawet nie był włączony.
Zgadłaś! Właśnie.
No dobra, już mam potwory.
Ale zgadłaś, zgadłaś, zgadłaś.
Ale ty jeszcze możesz zgadnąć.
A ja?
Wreszcie, słuchajcie, wreszcie!
A ja? Na B i C?
Nie wierzę, że mi się udało.
Yy...
Wybiorę sobie tego i jego też chcę. Ho, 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 ho.
Na B i C?
No, dajesz. Jak ja zgadłam, to ty też zgadniesz.
Nie wiem. Bucik!
Budzik! Monia dostaje potwora jednego.
Bucik! Tak, dostaję jednego potwora, dostaję jednego potwora.
No, juhuhuhu. Jakiego nie masz tego? Masz go.
I mam go, ja mam wszystkie potwory.
Nie, takiego dużego nie masz. Zobacz. Monia nie ma tego strasznego potwora.
<gasps> Nie mam takiego zielonego.
Trzymaj. Dobra, to ja teraz wybiorę trudną rundę na muzykę, sport i film.
Dobra. Tak.
O, o.
Uuu.
Uhuhu. Dobra.
No, uwaga.
Film!
Film.
Będzie ciężko.
No, dawaj.
Losuję literki B i A.
A?
Znowu?
B i A film?
I czas.
I czas, właśnie.
Hmm.
Yy.
Balerina! Wiem, teraz jest przecież w kinie!
Właśnie!
Wreszcie! Mam farta teraz!
Agatka była szybciej! No, miała farta.
Na B i A. No, to ja też chcę tego potwora.
A ja? Ja jeszcze mogę.
Jeszcze możesz, dajesz!
Yy, film?
No! Film na B i A.
Nie wiem.
Coś musi być jeszcze. Mm.
Nie wiem. Kojarzy mi się bakłażan.
Y.
To gdyby był Joker!
Ale to nie, ale to nie jest film.
Ale film jeszcze jaki jest na B i A?
Mm, no nie wiem.
Mm, ja też nie. Czas się skończył.
Właśnie, skończy się czas, a my przechodzimy dalej.
O. Do następnej części.
To teraz ja, moja kolej.
Kolejna część, kolejna część.
To ja sobie wybieram mm, kostkę, a tą żółtą dla dzieci.
Kostkę. To jest najlepsza kostka.
No, tutaj jest najfajniej.
Jokera! Bajka!
Bajka.
O, będzie trudno.
Uuu, bajka na F.
F? To ja już nie wiem.
Ojejku. I na A.
Na F i na A?
Ja wiem.
To włączę czas.
No.
No.
Franklin. <laughs>
Franklin, rzeczywiście!
No.
Franklin, a ja nie wiem, muszę pomyśleć może. Co jeszcze jest na F? Oprócz Franklina?
No.
Mm, nie wiem. A, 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 F. Fa, fa, fa. No nie wiem, ani na A F, ani na F. To trudne. F, F, F.
Koniec czasu!
O, nie udało się.
Tak, czyli ja biorę dwa potworki!
Monia bierze dwa potworki.
Biorę niebieskiego i takiego czerwonego.
O, fajnie.
Teraz ty, ja chowam te karty.
To ja wezmę zieloną kostkę, bo jej jeszcze nie wzięłam ani razu.
Ja muszę schować tutaj, o, pod spód.
Tak, żeby było fair, to ją wezmę. I teraz sobie rzucę zieloną kostką. I jest zwierzę!
Zwierzaki!
Zwierzaki, będzie trudno.
Uuu, no, na jaką literę?
Na D i na D.
Ojejku. D. Na D?
Ja mam jakiegoś farta dziwnego, że losuję podwójne litery.
D i D?
Na D.
Hmm. Mm, na D?
No to na D i D.
Nie wiem.
Y
Nie znam żadnego zwierzaka na D i D.
Jest jakiś Dodo może?
Nie.
Dudo?
Nie. To są takie bardziej...
Też nie ma takiego.
To są takie bardziej imiona chyba.
No to może Dandal.
Mm. Nadal?
<laughs> Nie ma Dandal? A delfin mi się kojarzy, ale to ma jedno D.
No to ma L tylko.
A może to jest d d d delfin? <laughs>
Delfin. No to co, no nie wiemy, nie? No to żadna z nas nie dostaje potworu.
No nie, nikt nie dostaje.
A poza tym już jest koniec czasu.
Właśnie. Za słabe byłyśmy.
No, za słabe. To ja teraz wezmę może yy, tą czerwoną kosteczkę.
No. Tą czerwoną, dobrze.
Tak. Uwaga, uwaga.
No. Muzyka.
Muzyka.
Będzie ciężko.
Na. Mam Jokera!
Joker, to dowolna litera, jej! I?
I D nie! Znaczy D!
I D? No to start.
No.
No to...
Muzyka?
Mm, Doda!
A może a autor może, aktor może być?
A ja nie wiem, powiedziałam Dodę. Doda jest z muzyki.
No to David Guetta też.
Tak.
Bo chciałam, chciałam właśnie powiedzieć.
O, racja, to ja biorę dwa potworki, Monia jednego.
Tak! A ja jednego!
Juhu!
Czyli nie było aż tak źle, widzisz?
No nie było. Weź sobie też.
Bo miałyśmy Jokera.
Jak się ma dziesięć, to się wygrywa, nie? Ja mam dopiero trzech, sześciu. Malutko mam potworków.
Ja mam osiem!
O, Monia jest blisko wygranej!
Osiem! No dobra, teraz ty!
No to ja turlam tą żółtą, to jest najlepsza kostka. Zabawka! Oj, będzie trudno.
No! Oj!
Na E i na E?
E?
No nie, znowu!
Na E i E?
Ja już mam dość, ja ciągle losuję takie litery.
No nie!
Start. Na E i E.
Mm. Na E i E? Zabawka. Hmm.
Yy.
Hmm. Nie wiem, poddaję się.
Equestria mi się kojarzy, ale to tylko jako seria. To nie jest zabawka, to jest nazwa.
No, to nie, to nie jest zabawka.
A ekierka?
No. Ekierka to nie jest zabawka. To jest przedmiot.
No, ale ma dwa E!
Nie E.
A co ma dwa E zabawka jaka?
Nie wiem. Już nam się czas kończy.
Mm.
Ha, ha, ha.
O, nie udało się.
Żadna z nas.
Ja mam pecha w tym losowaniu.
Właśnie, ty masz pecha, no.
Już trzeci raz wylosowałam podwójną literkę tą samą.
To teraz ja. Biorę tą samą kostkę, co ty.
Dobra. Joker!
Joker!
Uuu.
Mamy E i F.
Znowu? Samo E i F. To uwaga.
To co to jest?
Feniks!
Oho.
Może być? Może być. Uhu, dwa potworki, dwa potworki.
Może być, może być.
Ale ty jeszcze masz szansę.
A to było na co?
F E.
F E?
Joker.
F E? Yy...
Ym, ciężko tak wymyślić od razu, co to jeszcze może być.
Frozen!
O, Frozen! Dobrze!
Frozen! Tak, dostaję jednego potworka.
Monia bierze jednego potworka.
Tak.
To teraz, wiecie co teraz będzie?
Co?
Ostateczne starcie. Bo albo ja odpowiem od razu i dostaję dwa potwory, albo Monia odpowie, wystarczy, że raz i dostaje też potwora.
Ojejku, właśnie. No. Tak.
Teraz się rozstrzygnie, kto wygra.
No, to co, teraz ty, dawaj.
Teraz ja, ja biorę też tą kostkę.
No.
Tą najlepszejszą.
Ha, ha, ha.
Uhu, bajka? Będzie ciężko.
Bajka.
Mówię to chyba co chwilę, ale naprawdę jest ciężko.
F.
Na F i na L.
L.
No to start.
Bajka na F i L?
Filemon! Kot Filemon!
Nie.
To się tak nazywa, nie? Filemon. Zgadłam!
Mm, no Filemon, no zgadłaś, no.
Zgadłam! Udało mi się, serio?
A ja... A ja nie wiem co.
O, zdążę wziąć potworki.
A ja nie wiem co. Poddaję się.
No, kto jeszcze jest na F L?
Nie znam, no tylko Franklin. To może być drugi raz? Może być, nie?
Franklin może być!
No to Franklin, no to wtedy Franklin.
No! Uuu, i Monia też ma. Łe, to remis!
I remis! Udało nam się!
Uuu.
Brawo! Remis! Piona! Piona!
Wow!
Tak!
Piona!
I wiecie, co się stało?
To koniec.
Koniec jest! Tak, ale wiecie, co się stało? Jest remis!
Remis! Znowu! Tak jak w pięć sekund, zobacz, mówiłaś.
Remis! Właśnie, jak mówiłam pięciu, o pięciu sekundach, tak, wygrałyśmy znowu chyba trzeci raz razem.
Historia się powtarza. Juhu, juhu. No, my często razem wygrywamy, a raz ostatnio razem przegrałyśmy.
No, ale super! Właśnie, ostatnim razem obie przegrałyśmy, a dzisiaj wygrałyśmy razem.
Też nam się zdarzyło.
Super!
Jej!
No, ja mam dziesięć potworków.
Ja też.
Yy, Agatka też ma dziesięć potworków i mi się bardzo podobało.
Jej, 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 jej.
Więc jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę!
Mi też. Kciuki, kciuki.
Napiszcie nam w komentarzu, czy macie tą grę i... I co jeszcze?
Czy podoba Wam się ta oto ośmiornica? Mi się podoba.
Nie!
Taka słodka.
Właśnie, który zwierzak Wam się podoba? Potwór właśnie, tak!
O.
I co, zasubskrybujcie kanał o tutaj i do zobaczenia!
Tu, tu. Pa, pa, pa.
Pa!